Siema, z tej strony Konieczko, ze mną jest.
WerXew?
I dziś zaczynamy pierwszą misję z e, Koopa w grze Battlefield trzy. Cieszycie się? O, ale cisza.
A jak żeby in- nie inaczej.
Ale cisza, nie? Stary, n- nikt się nie cieszy, ej.
Kurde. No dobra, ja biorę snajperkę standardowo.
No, no, ty jesteś...
Eee.
Ty jesteś snajperem.
Ej no, what the fuck? Nie, nie mogę. Nie mogę. O, teraz mogę.
Okej, to ja tutaj miny już rozstawię.
Tak, ty, ty rozstawisz.
Tak, rozstawię miny. Eee, okej. Jeszcze tutaj mina.
Bum, bum. No what the hell?
I jeszcze jedna mina.
Ej, ty tak strzelasz? Tak mocno, tak, tak.
Nie. I ja rozstawiam miny, drogi przyjacielu.
Spoko. Ła! Zaciął.
Weź tak nie piszcz.
No dobrze.
Mm, kurde, e.
Ale byś się przydał.
Już idę, już, już, już rozstawiłem cztery miny.
Dwa.
Musiałem każdą pojedynczo wziąć, nie wiem czemu. Już, już jestem na górze, a mógłbym iść na dół. Full auto. A, amunicji już nie mam.
A ja tu z granatnika strzelam.
O, odblokowałem właśnie G trzydzieści, nie, nie, nie trzydzieści sześć.
G trzy A trzy.
G trzy A trzy właśnie, tak.
A to ostatni unlock, wiesz?
Wiem, że to ostatni unlock. Dostał w łeb i jeszcze ten się podnosił.
O, a ja dostałem ten pistolet po raz drugi.
Tak?
Aha, bo ostatnio się nie zapisały.
No ja też, ja też, tak. Tak ostatnio się nie zapisały nam statystyki, jak nagrywaliśmy, bo nam in-, bo nam internet przerwało.
Ej, ej, jedzie czołg, czołg, czołg.
A dokładniej yy, Jarkowi.
Ta, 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 mi. Chyba tobie.
Nie. Ja jestem Tomasz i mi to, to, to się nie przerywa internet.
Ta, ta, ta.
Ti, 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 jeb. Przy, a, to mnie przygwoździli, lol.
Ej, dobra, chodź teraz, bo znowu polecą. O, już lecą.
Z której strony?
Boom.
To ja idę na ten, na środek.
Aaaa!
Aha, no to z tamtej wyszli.
Boom. Boom, headshot.
Okej. Fajnie.
Ale heady lecą.
No, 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 ty lub-, ty...
Ej, już tutaj na dachu będę zaraz.
Ty lubisz się bawić snajperem zawsze? Tak, też masz A S G, nie?
No.
Snajperkę.
No kurde te.
Fajną, nie?
I to jeszcze jak?
Wiesz, nie miałem okazji się jeszcze z tobą strzelać. Bo ja na razie nic nie mam jeszcze.
A to, to, to od małego.
No, wiem, wiem. Wiem, znam kilku osób, kilka osób, co tak od małego właśnie się w to bawią.
O. No.
Fajna zabawa, nie powiem.
Moja przygoda z A S G się zaczęła y, na odpuście.
No, moja też.
W wieku dziewięciu lat.
Moja też, chociaż moja dalej jest na tym etapie.
Aha. Ej, jak on mnie zabił? Idę do ciebie.
Okej, okej, to ja już skaczę, okej. E, przytrzymaj E. O, pierwszy raz w kooperacji nie zginąłem ja pierwszy. Jeb, jeszcze ja zginę, bo jakiś frajer z R P G do nas ściska. Ty patrz tego gościa, ej! Joha!
Ale którego?
No gościu latał, zobaczysz sobie potem na filmiku u mnie.
O, spoko.
Jak koleś latał. To był A K S... Oj, oj, od boku.
Ej, ty, e, z, z, jak cię z kosy weźmie, to będzie lipa.
Od tyłu. A, bo oni tu w-
Ej, ej, czy... Ej.
LOL, <laughs> jak mi się kosa zacięła. Bo ja zginę, ja zginę, nie! Ty zg-, ty żyjesz czy?
Nie zginiesz. No, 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 żyję, tylko że właśnie...
Czołg jedzie.
No właśnie i nie ma min tam rozstawionych, nie chcę się martwić.
Jak nie ma?
No nie ma, bo w nie strzeliłeś.
Kiedy ja w nie strzeliłem?
No, what the fuck? Ej, bierz tego javelina.
Ale on do mnie nawala.
Bierz tego... O, patrz, patrz, ciekawe, czy mi się... A, trolling. What the fuck. Czekaj. Gdzie ja tu mam? Czekaj, zostaw, zostaw. O fuck, spieprzyłem.
Uciekaj!
Nie!
<laughs> Ej, zniknął!
<laughs>
Ten czołg zniknął.
Uuu, kurde, a... Gdzie jest ta mina?
Uuu. A ona wybuchła.
O.
<laughs> Jak tyś go chciał strollować? On się nie cofał.
No, wziąć, dać tą minę pod koła i strzelić w tą minę.
Aha. <laughs> Okej. Okay. Spoko.
Ej, dobra, teraz poczekaj, bo ma... Nie, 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 nie idź tam, nie idź tam. Chodź, porozkładamy te, te rzeczy tu.
E, jakie?
Nie wiem, jakieś claymory by się przydało wziąć. Okej, ja, ja biorę claymory.
Uuu. Uuu.
Ale więcej.
Uuu, a ja bym uciekał na twoim miejscu.
No weź!
<laughs>
Eee, Okej.
Okej, to ja idę tam też na górę.
Ej, nie mogę wziąć więcej niż jednego Claymora.
Eee,
What the fuck?
no bo to... Z minami też tak jest. Co się stanie, jeśli strzelę w ten śmigłowiec?
Eee, nie, lepiej.
No dostał i nic się nie stało.
Mhm. Nie, no zostaw go.
Ale ja teraz nie do niego, tylko do tego budynku. Widzisz, jak pięknie leci. A teraz do samochodu. Dostanie? Dostał jakiś samochód, ale nie ten, co chciałem. Okej. Jeb.
Aaaa, znowu zabawa.
No dawaj mi amunicję. Daj mi amunicję, daj mi amunicję, daj mi amunicję, daj mi, daj mi. No, daj.
Ej, trzeba...
Jeb!
O! Osłaniaj.
Ja cię osłonię granatnikiem. Jeb! Jak pięknie weszło. Prosto w samochód. Ja się nauczyłem celować z granatnika, to jestem teraz ten.
Pro.
No, nauczyłem się. Na multiplayerze.
A tam, ale... Serio.
No.
Moim zdaniem M trzysta dwadzieścia na multiplayerze to jest
No,
najbardziej... Nie, nie, nie! O, fuck, wiesz.
no fajna broń, co chcesz? Jak w...
No nie, no taka jakby do nobów. Za łatwo się z tym gra.
No, ale co chcesz? Ehm, to jest w sumie też... E, patrz, e, wchodzisz do... Do tunelu, nie? W którym jest pełno wrogów, to co? Weźmiesz i full auto strzelasz, że to nie wystrzelasz wszystkich, nie?
No, no nie, no, no to...
A walniesz im granatnikiem pod nogi, to...
Wtedy tak, ale...
To wiesz, to jest zastosowanie.
Wiesz, jak, jak ktoś siedzi w tym... W jakim...
Kampi i ten, tak?
O dup, co się stało?
<laughs> Widziałeś to? <laughs>
No! <laughs>
No to widziałem tak kątem e, kolimatora, tak mogę powiedzieć, ale...
A ja prosto tam celowałem na niego i tak.
Ej, ale on zrobił taki fajny wślizg, czy, e, czy on tak umarł?
On tak umarł.
<laughs> Spoko.
Sam się zabił.
<laughs>
Dobra, ty tam ogarniaj lewą stronę, ja tu prawą za chwilę.
Ja tam ogarniam tą, tą lewą.
Ej, góra! Tam z góry R P G latają.
No to w takim razie teraz pyk! Chyba nie dostał. Nie, dostał, bo był ten krzyżyk. Widzisz, nauczyłem się celować.
No. Czekaj, gdzie on jest? Ej!
Tam jest dwójeczka, proszę, wychyl głowę. Wychyl swoją...
O.
Chyba coś jedzie.
No! No! Jedzie!
No, nie mam javelina.
Fuck.
Żartuję.
No, weź, kurde.
Jeruna. Czysto śląski strzał. Jo, ciszciela. Dobra, ko koniec gwary.
Zabij gnoja. Ej, no.
Koniec gwary, bo nas wszyscy, cała Polska mm, ma zrozumieć.
Yo.
Czemu nie zrozumie nos?
No.
Nie no, zrozumie, zrozumie.
Nasz region zrozumie.
Afryki Gamers to co?
Afryki, ja. Jaki ten kaop jest fajny, nie?
No, potem będzie troszeczkę trudniej.
No, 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 no.
Eee, właśnie. W kolejnej misji się chyba samolotami, lat, e, helikopterami, nie?
Tak. Spokojnie, ja umiem.
Serio?
Tak, rozpierdolić się.
Aha, <laughs> to też umie. Ale nie, no tam by się coś działo.
Dobra, wiesz co, mamy się wycofać w sumie, nie? A my tu tak siedzimy.
Serio?
No, to już jest koniec misji. Strze- strzelił do nas jakiś snajper, wiesz?
Chyba do ciebie.
No, nie wiem do, do którego z nas, ale koło nas przeleciał przed, przy- pocisk.
No, też.
Yeah.
Ej, dobra. Dawaj tu, dawaj tu!
Patrz, przystrzelę granat... Patrz, przystrzelę gra...
Konieczko, gdzie ty?
granatnikiem. Widziałeś granatnika przestrzeliłem. Gdzie ty jesteś?
No tu lecę.
No to chodź. Bo to jest serio helikopter. Wskakuj pierwszy. Kobiety mają pierwszeństwo.
No weź, no.
Jej.
Masz po dupie, masz.
Jej. Jej.
Masz się granata.
Dobra, wszyscy się cieszymy, albowiem skończyliśmy pierwszą misję w koopie, tak więc się żegnamy i zapraszamy do drugiego odcinka, co nie?
Co tak?
Hm. Cze- nara.
Cześć, trzymajcie się.